Bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, idą wybory. Już zaczęła się oczywiście licytacja. A kto komu da więcej? No bo trzeba za pieniądze kupić głosy kolejnych grup ludzi, którzy średnio są zdolni do samodzielnego myślenia i sami nie rozumieją, że ich głosy są kupione za ich własne pieniądze.
Nie wiem jak wy, ale wyczuwam seksizm.
Temat. Prawie trzydzieści dwa procent facetów w tym kraju harowało z garbem na plecach, a i tak nie dożyli do wieku, zgodnie z którym większość przechodzi na emeryturę. Ale kobiet wieku emerytalnego dożyło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ponad dziewięćdziesiąt dwa procent.
Nie pomyliłem się. Seksizm.
Z drugiej strony to oni żyją przeciętnie o kilka lat krócej niż kobiety, a mimo tego muszą o kilka lat dłużej pracować, bo kilka lat później przechodzą na emeryturę. Więc nasuwa się takie pytanie, czy to nie jest przypadkiem klasyczny przykład nierówności?
Trochę więcej seksizmu.
I oczywiście pewnie będzie teraz mnóstwo ludzi, którzy powiedzą, że kobiety powinny przechodzić na emeryturę wcześniej, no bo to one rodzą dzieci. I ja to rozumiem, ale zadam tutaj bardzo proste pytanie. Dlaczego w takim razie bezdzietna kobieta ma przejść na emeryturę pięć lat wcześniej niż mężczyzna wychowujący samotnie trójkę dzieci?
Ach, jak ta rzeczywistość jest seksistowska.
Ustawa o obronie ojczyzny zobowiązuje wszystkich mężczyzn do przejścia przez kwalifikację wojskową. Kobiety jej nie przechodzą, więc już z góry wiemy, kto prawdopodobnie zostanie powołany w pierwszej kolejności. W zakładach karnych według przepisów mężczyzna korzysta z ciepłej kąpieli co najmniej raz w tygodniu, a kobieta co najmniej raz dziennie z ciepłej wody i dwa razy w tygodniu z ciepłej kąpieli. Ale to absolutnie nie jest koniec prawnego ciśnięcia facetom w tym kraju, bo mamy już na garbie ustawę nazywaną wszędzie tytułem Mieszkanie za pomówienie, której rozszerzenie podpisał niedawno nasz kochany pan prezydent. I co to oznacza, bo ja nie wiem, czy panowie wiecie, ale na jej podstawie, jeżeli mieszkasz z kobietą i jej się coś nagle odklei i zadzwoni na policję kłamiąc, że coś jej zrobiłeś, to bez wyroku sądu, bez sprawdzania jakichkolwiek dowodów, a nawet bez udzielenia ci prawa do obrony, będziesz mógł być w momencie wyeksmitowany przez policję z twojego własnego mieszkania.
Powiem wam tak, nie podejrzewam, żeby dziki trener cokolwiek słyszał o Red Pillu. Po prostu, no, pewne rzeczy robią się na tyle oczywiste, że coraz większa ilość chłopaków będzie przebudzona. Tylko się cieszyć. Dziewczyny też na tym skorzystają, bo one naprawdę nie znoszą tych nice guyów, którzy to chcą im nieba przychylić, a nie potrafią się zachować jak, no, było nie było mężczyzna.